Michał Krawczyk, Radio RSC. Zapraszam Państwa na rozmowę, a dziś ze mną w studiu Anna Traut-Seliga, wiceprezeska Cechu Fantastyki SkierCon. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
A także Katarzyna Katris-Strojna, członkini zarządu i koordynatorka pionu programowego Cechu Fantastyki SkierCon. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
A spotykamy się, jak się już pewnie Państwo domyślacie, przy okazji wydarzenia, które od wielu lat już zbiera bardzo duże grono miłośników szeroko pojętej fantastyki, nie tylko w Skierniewicach. Oczywiście mowa o Skierkonie i może dla niewtajemniczonych osób, które być może jeszcze gdzieś się w Skierniewicach znajdą, przedstawmy pokrótce, czym jest SkierCon.
SkierCon jest konwentem, na którym spotykają się miłośnicy fantastyki i szeroko rozumianej popkultury. Jest to spotkanie pełne radości. W ogóle mówimy o naszym konwencie, że jest to konwent letniego chilloutu. W samym środku wakacji, kiedy wszyscy czują, że jeszcze to, co najlepsze jest przed nimi, spotykamy się, żeby świętować, żeby słuchać, rozmawiać o fantastyce, o popkulturze, żeby spotkać się z przyjaciółmi, żeby miło spędzić czas, żeby czegoś nowego się nauczyć, żeby poznać nowych ludzi i generalnie, żeby się dobrze bawić.
Można śmiało rzec, że SkierCon już stał się imprezą ogólnopolską. Ilu odwiedzających spodziewacie się w tym roku?
W ubiegłym roku nasza impreza zebrała ponad 1700 osób chętnych do tego, żeby tutaj właśnie tak jak Ania powiedziała, brać udział w rozmowach i dyskusjach różnego rodzaju. Myślę, że w tym roku możemy, patrząc na to, w jaki sposób to funkcjonuje, co roku udaje nam się przebić te liczby, więc wydaje mi się, że możemy mieć więcej niż te 1700 osób również w tym roku.
Tak, ale to nie znaczy, że pragniemy pęcznieć w nieskończoność. Tak myślę, że jesteśmy gotowi przyjąć około 2000 osób i chcielibyśmy pozostać konwentem nie większym niż przyjmującym 2000 osób, ponieważ to gwarantuje, że każdy z każdym może zagadać, nikt z nikim się nie musi przepychać, każdy trafi na tę prelekcję czy na ten konkurs, na który by chciał. Więc to jest jeszcze ta granica takiej imprezy rzeczywiście przyjacielskiej. Nie chcemy być dużym konwentem, nigdy to nie było naszą ambicją, więc te 2000 osób to jest chyba maksimum, jakie byśmy chcieli osiągnąć.
Ja mogę powiedzieć też ze swojej perspektywy, ponieważ w tamtym roku wybrałem się na swój pierwszy SkierCon i fakt, myślę, że te 2000 osób to jest bardzo dobra liczba, ponieważ wszędzie można było bez problemu się dostać i wszystko było tak naprawdę bardzo dobrze zorganizowane. A skoro już mówimy właśnie o gościach, o odwiedzających, to warto też powiedzieć o tym, że SkierCon jest miejscem dla każdego, zarówno pod kątem takiego przyjacielskiego nastawienia, komfortu, jak również też ułatwień dla osób niepełnosprawnych.
Rzeczywiście tak jest. Bardzo duży na to kładziemy nacisk. Staramy się, żeby każdy czuł się mile widziany, żeby osoby z różnymi niepełnosprawnościami też czuły się u nas jak u siebie i dokładamy wszelkich starań, żeby osoby, które na przykład są osobami niedowidzącymi albo niedosłyszącymi, mogły również cieszyć się z programu. I mamy cały pion osób, które zajmują się właśnie dostępnością. I chciałabym tu podkreślić, że wspiera nas w tym uczelnia Akademia Nauk Stosowanych Stefana Batorego, która wypożycza nam specjalistyczny sprzęt dla osób niedosłyszących, no i wspiera nas doświadczeniem w tym właśnie zakresie. To jest dla nas bardzo ważna sprawa i chciałabym to podkreślić i dziękuję, że to zostało wypowiedziane, ponieważ absolutnie jesteśmy imprezą inkluzywną i chcemy, żeby każdy, kto tylko o tym zamarzy, mógł się świetnie bawić na Skierconie.
Też tutaj wracając do moich wspomnień z zeszłego roku, właściwie nie było osoby, która nie byłaby na konwencie optymistycznie, pozytywnie nastawiona do życia i do innych. Rozmawiałem z ludźmi praktycznie z różnych zakątków naszego kraju i każdy przyjechał po prostu się dobrze bawić, miło spędzić czas. A okazji ku temu jest zawsze dość sporo, ponieważ oprócz wielu stref tematycznych, które są u was dostępne, można również posłuchać ciekawych prelekcji, wykładów albo wziąć udział w konkursach.
Tak, zgadza się. I w tym roku mamy ponad 760 godzin ciągiem, jakby spojrzeć na wszystkie te nasze programy. Mamy 760 godzin właśnie punktów programu przeróżnych, bo to są i prelekcje, i konkursy, i wykłady, i różnego rodzaju panele dyskusyjne, a także cały pokój planszowy trwający przez 48 godzin ciągiem również w nocy. Mamy również strefę plenerową, gdzie będą dostępni Mandalorianie i Wiedźmini, a także Dolina Skrzatów i również łuki, szermierka, także dzieje się bardzo dużo, nie tylko w samych budynkach, w których będziemy dostępni, ale także poza nimi.
To jakby sobie je rozłożyć na dni, to jest 760 godzin, 32 dni programu. To jest coś absolutnie niebywałego, a my to musimy zmieścić w 3 dni.
A skoro już mówimy o mieszczeniu wszystkiego, zapytam, czy w tym roku jest ta sama lokalizacja?
Tak, jak najbardziej. Jesteśmy dostępni w tym roku w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach, w budynku Kina Polonez, a także pomiędzy tymi budynkami na terenie Pasażu Nurzyńskiego.
Zapytam jeszcze o te strefy. Tutaj powiedziałyście o tym, co będzie w plenerze. Ja a propos pleneru mogę powiedzieć, że to, co mnie najbardziej urzekło, to szermierka i żałuję bardzo, że w tamtym roku się nie zapisałem. Może w tym roku mi się uda. A jak to wygląda w środku, jeśli chodzi o te strefy?
Jest ich bardzo dużo i mamy dostępny w tym roku blok gwiezdnowojenny, który w ubiegłym roku nie był dostępny, był wciągnięty w inny blok. Jest blok panelowy, blok literacki, w którym największy prym będą wiedli nasi goście, blok konkursowy, blok miśmasz, blok popularno-naukowy, popkulturowy, RPG, larpy, także tego jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ja akurat w tamtym roku najbardziej, chyba najwięcej czasu spędziłem na retro gamingu i polecam każdemu, i starszym, i młodszym. Można zobaczyć sobie, jak technologia poszła do przodu, jak rozrywka poszła do przodu, jak się zmieniła.
W tym roku rzeczywiście też będzie retro gaming i w tym też nas wspiera Akademia Nauk Stosowanych Stefana Batorego, która dofinansowuje ten punkt programu. Między innymi dlatego, że dopinguje nas, mając inżynierską informatykę, wspiera nas w promowaniu tego typu rozrywek. I to jest absolutnie fantastyczna zabawa, ale też bardzo pouczający punkt, w którym można spędzić całe godziny i wiem, że wiele osób prawie nie wychodziło stamtąd.
Pomówmy może jeszcze o konkursach. Oskier, Jaskier i Narys.
Tak, to jak widać rozwijamy się, bo Narys będzie pierwszy raz w tym roku i to jest nowość w zestawieniu. Będziemy wspierać ludzi, którzy chcą w niesamowity sposób zabawić się swoim umysłem i ćwiczyć to połączenie oko, ręka, mózg, ponieważ tutaj będziemy wymagać od naszych konkursowiczów czegoś niezwykłego, czyli połączenia najbardziej zabawnego, najbardziej szalonego połączenia różnych wątków popkultury, żeby uzyskać najlepszy efekt, czyli no rys szaleństwa ewidentnie tutaj mamy, ale to chyba charakteryzuje skierkonautów, że to szaleństwo przewija się w naszej rzeczywistości. Jeśli chodzi o konkurs Oskier, to jest to konkurs cosplay i tutaj z roku na rok poziom tego konkursu wzrasta i mamy bardzo profesjonalne jury, które nie tylko ocenia konkursowe stroje, ale również potrafi doradzić z własnego doświadczenia i to jest świetna wymiana energii pomiędzy naszymi jurorami a osobami, które biorą udział w tym konkursie, bo mogą się mnóstwo nauczyć i jednocześnie ich praca ewidentnie będzie doceniona przez profesjonalistów, którzy się tym zajmują. Jeśli chodzi o kwestię tego, kiedy będzie ten konkurs, to możemy jego efekty doceniać podczas gali w sobotę. To jest taki kulminacyjny punkt całego Skierkonu i no, ten konkurs Oskier jest tutaj taką wisienką na torcie. To jest ten wspaniały moment, chociaż niektórzy uważają, że najwspanialszym momentem gali jest inny konkurs. Ja tylko powiem, że jest to improwizowanego cosplayu konkurs i na tym poprzestanę, gdyż jestem osobą dość nieśmiałą, jeśli chodzi o wyrażanie na antenie pewnych sformułowań. Natomiast kolejnym konkursem jest oczywiście konkurs Jaskier.
który jest konkursem literackim. Mamy dwie kategorie, taką literacką, powiedzmy narracyjną, bo oceniamy tutaj opowiadania, które muszą spełnić konkretne wymagania, ale mamy też kategorię publicystyczną i to już jest ciężka kategoria, gdzie oceniamy artykuły właściwie pod pewnymi względami literaturoznawcze, popularno-naukowe. Konkurs ten jest pod auspicjami i patronatem naszego wielkiego przyjaciela, nieżyjącego już Mirosława Gołuńskiego, więc to jest podwójna moc i waga tego konkursu. Ilość zgłoszeń, chociaż jest to bardzo trudna kategoria, wzrosła i to znacząco względem poprzedniego roku, więc cieszymy się, że publicystyczne artykuły znajdują uznanie, wagę i liczą się również wśród skierkonautów i że ten konkurs rozwija się z roku na rok. To jest chyba coś ważnego. Jeszcze może dodam, że mamy jeszcze Skierkę. Skierka to jest nagroda specjalna Skierkonu, przyznawana w dwóch kategoriach. Osoba, indywidualna postać, która w jakiś sposób wsławiła się nie tylko w świecie fantastyki w Polsce, ale przede wszystkim położyła silny akcent na rozwój Skierkonu jako Stowarzyszenia Cechu Fantastyki Skierkon i imprezy konwentu Skierkon. No i druga kategoria to jest jednostka organizacyjna, firma, urząd czy też stowarzyszenie, które szczególnie przyłożyło się do tego, że Skierkon jest taki, jaki jest i jest tym, czym jest. Więc chyba tutaj już więcej grzechów nie pamiętam.
Pogadaliśmy trochę o tym, jak to wygląda z perspektywy odwiedzających i czego możemy się spodziewać. Natomiast jak to wygląda od strony organizacyjnej? Ile osób mniej więcej tworzy konwent i kto w ten skład wchodzi? No, bo wiem, że właśnie tak jak wspomniałeś wcześniej, to są też współprace lokalne, wolontariusze, no ale też pracownicy, członkowie cechu?
My pracowników nie mamy.
Okej.
Jesteśmy stowarzyszeniem funkcjonującym na zasadzie wolontariatu i wszystkie osoby, które biorą udział w organizacji właśnie imprezy Skierkon, to są osoby, które robią to pro bono jako wolontariusze. Jest nas kilka takich pionów i ciężko tutaj jest teraz podać konkretną liczbę, ile nas jest.
Ale to jest około 200 osób, wyobrażacie to sobie? To jest 200 osób ciężko pracujących przez cały rok, żeby Skierkon był taki, jaki jest.
Tak, zgadza się. No i oprócz nas, osób, które pracują przez cały rok, jest także pula wolontariuszy, którzy przyjeżdżają specjalnie na Skierkon i to w trakcie właśnie imprezy pomagają nam, żeby ten Skierkon funkcjonował tak, jak funkcjonuje, bo są to szopy i są to lisy, to znaczy takie osoby, wolontariusze, którzy dbają o porządek, dbają o to, żeby goście wiedzieli, w którym miejscu mają pokój dla siebie dostępny. To są osoby dbające o to, żeby Każda osoba, która przyjdzie na konwent, dostała bilet, wejściówkę, lisy pilnują bezpieczeństwa na konwencie, więc jest naprawdę dużo osób, które chcą to robić i które angażują się w to.
I tutaj trzeba dodać, że opiekujemy się uczestnikami pod bardzo wieloma względami, bo oprócz tego, że mamy szopy i lisy, którzy tutaj pilnują porządku szeroko rozumianego, to przecież mamy też służby medyczne, mamy też służby pomocy psychologicznej. Tu obecna Katris jest ważnym elementem tych służb właśnie. Czyli dbamy o to, żeby każdy czuł się bezpiecznie, żeby każdy był zaopiekowany, żeby mógł zwrócić się w potrzebie do właściwych osób, które we właściwy sposób zareagują. Nasi wolontariusze również są przeszkoleni, jak radzić sobie w różnych trudnych sytuacjach. Zawsze wiedzą, jaka jest procedura, wiedzą, do kogo się zgłosić. Więc naprawdę, mimo że 1500-1700 osób to jest dużo osób do ogarnięcia, to dzięki bardzo konkretnym procedurom i przemyślanym strategiom my możemy zapewnić w możliwie wysokim stopniu bezpieczeństwo wszystkim uczestnikom.
Przy takim, powiem brzydko, przemiale tylu odwiedzających, tylu osób, często zdarzają się jakieś nieprzyjemne sytuacje?
Zdarzają się. Nie można powiedzieć, że często, ale rzeczywiście może się coś wydarzyć. Wiadomo, że przy tak dużej liczbie osób zbieramy bardzo różne grupy. Też może dojść do jakiegoś wypadku w trakcie. I właśnie do tego mamy przeszkolone osoby, które mają za zadanie pomóc, mają sprzęt do tego potrzebny na terenie konwentu, żeby udzielić pierwszej pomocy. Tak jak Ania wspomniała, my udzielamy pierwszej pomocy psychologicznej również, więc w razie jeżeli wydarzy się jakiś kryzys psychologiczny w trakcie konwentu, no to w tym momencie też możemy reagować. Mamy do tego zespół psychologów, psychotraumatologów i interwentów kryzysowych.
No ale tutaj trzeba podkreślić, że co zdumiewające być może przy takiej ilości odbiorców i uczestników konwentu, tego typu wypadki zdarzają się naprawdę rzadko. Mimo że to wakacje i ogólne rozluźnienie, to jednak taka przyjazna atmosfera, dobra atmosfera, zaopiekowanie sprawiają, że różnych problemów czy zagadnień do rozwiązania nie jest aż tak dużo, jak mogłoby się wydawać. Ważne jest to, że na terenie konwentu nie wolno spożywać alkoholu, nie wolno przebywać osobom nietrzeźwym, nie wolno palić papierosów i generalnie wszelkie używki zmieniające świadomość są zakazane. No to rzeczywiście być może na ten czas, kiedy trwa SkierCon, tam gdzie jest SkierCon, jest najbezpieczniej w całych Skierniewicach i rzeczywiście wszelkie jakieś problemy zdarzają się bardzo rzadko.
I to jest czas na pozdrowienia i właściwie podziękowania dla wszystkich osób, które tworzą tą społeczność, tworzą ten SkierCon i dbają o bezpieczeństwo. Dziękujemy, że jesteście i wykonujecie kawał dobrej roboty.
Dziękujemy, dziękujemy Wam wszystkim.
Dziękujemy.
Na sam koniec może jeszcze powiedzmy o harmonogramie, gdzie szukać informacji, sprawdzać program i tak dalej.
Wszystkie informacje są dostępne na naszym Facebooku, na stronie wydarzenia SkierCon, ale także na naszej stronie internetowej skiercon.pl. Program zostanie wrzucony lada dzień. Być może kiedy tego słuchają nasi słuchacze, to on już jest dostępny, także on rzeczywiście powinien by się pojawić i na Facebooku, i na naszej stronie internetowej. Tam również są informacje o gościach, o jakichś większych wydarzeniach, także wszystko jest na tej stronie.
I podkreślamy tutaj obecność aplikacji Konwencik, ponieważ została ona wymyślona przez Skierkonautę i robi wielką karierę na konwentach w całej Polsce, więc ściągajcie sobie konwencik i on jest zupełnie za darmo i wtedy będziecie wiedzieć wszystko nie tylko o Skierkonie, ale o innych konwentach w Polsce również. I też chciałabym podkreślić, że konwent letniego chilloutu, czyli SkierCon, zawsze w ostatni weekend lipca i tym razem wypada to w dniach 26-28 lipca i dzięki temu spotykamy się właśnie w kulminacyjnym punkcie wakacji w naszym kochanym skierniewickim, bardzo nam życzliwym Cekisie, dzięki pomocy wielu wspierających jednostek i organizacji. Akademia już była wspominana. Bardzo dziękujemy za pomoc, ale tu i Cekis, i Urząd Miasta, i Bakoma, nasza legendarna Bakoma. Nasz konwent nazywany jest konwentem serkami i jogurtem płynącym i to jest nie przesada. Tak więc bardzo wiele jednostek składa się na to, że wspólnymi siłami robimy właśnie ten nasz kochany mały konwencik.
Tak więc jeżeli ktoś z Państwa jest miłośnikiem albo interesuje się szeroko pojętą fantastyką, anime, może gry, może gaming, to myślę, że coś dla siebie Państwo znajdą. Atrakcji jest co niemiara, strefy są ciekawe, a atmosfera doborowa. Cóż powiedzieć więcej. Chyba tylko...
Najlepsza reklama. Bardzo dziękujemy, to wzruszające.
No tak jak mówię, ja bardzo długo odkładałem swoją wizytę na Skierkonie, ponieważ jak SkierCon się pojawił w ogóle, jeszcze chodziłem do szkoły, to jakoś tak nie mogłem się zebrać, a w momencie, w którym już, no po prostu rok temu stwierdziłem, że pójdę i naprawdę nie żałuję i myślę, że teraz co rok będę odwiedzał.
Bardzo nam miło, zapraszamy.
Staro się poczułam.
<laughs> Mi również jest miło. Powiem jeszcze tylko, że miałem przyjemność rozmawiać z Anną Traut-Seligą oraz z Katarzyną Strojną z Cechu Fantastyki SkierCon. Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.